Day by day, I can move my way through the seasons and go through motions like everything is real. But when I drift, I can feel something like a whisper. It sends me back as if I'm with you still. I don't mind, I don't mind, I won't try and fight it. Let me fall, let me fall.
Siema, siema mordeczki, słuchajcie, mamy, e, pfu, mamy piątek, czyli poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Piątek jak piąty dzień jedzenia. Dzisiaj załadujemy osiemset siedemdziesiąt węgli. Serdecznie Was zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że śledzicie mnie od poniedziałku, bo każdy dzień dokumentuję, jak jutro kulminacyjna akcja, czyli ekstremalne ładowanie. E, co na pierwszy posiłek? Co na pierwszy posiłek?
Jak nie, no jak nie, kurwa,
<laughs> Nagrywam jakby co, mordy. Dwa worki wrzucam, bo jedziemy na weryfikację dzisiaj. Yy, a tutaj to, co wczoraj na kolację, bo tak mi zasmakował ten chlebek, jest petarda. Czyli tutaj jest dwieście trzydzieści gramów chleba, czyli sto gramów węgli, ale na śniadanie ma być dwadzieścia białka. To białka to jest umownie, bo obojętnie ile wejdzie, żeby na flakach po prostu nie się działo. I dziesięć tłuszczu. trzydzieści trzy gramy sera to jest dziesięć tłuszczu, sto węgli i pewnie tamto jabłuszko dojdzie do, do, do tego, do śniadania, no nie? No, także kończę i widzimy się, jak już będę to jadł. Tego keczupu nie wliczam, ale jest w ogóle zajebisty. Łukasz D J. Łukasz D J pioseneczkę daje. Ja jem. Tu na, na kolejny posiłek też sto dwadzieścia węgli, więc się, więc się gotuje. A to już pieprzam. Mm. Ale petarda. Mm.
Na weryfikację mamy stąd piętnaście minut, więc nalajcie. Gościa ma urodziny, więc zaraz do niej dzwonię. I wjeżdża, wjeżdża Łukasz.
Robimy wagę.
<laughs> Łukasz Żak. Jakby ktoś, jakby ktoś się pytał.
Jakbyście mnie nie znali.
<laughs>
Tu jest. Trochę mi się przytyło wczoraj. osiem kilogramów w dół.
Dobra mordy, widzimy się przy kolejnym posiłku. Jemy, ogarniamy się. Weryfikację, może coś z weryfikacji nagram. Pozdro.
O, siema Krzysiu.
<laughs>
Jak tam u ciebie z rana? Dzień dobry, witam was. Krzysiu właśnie ładuje, a ja patrzę, podziwiam, jak pięknie ładuje. Słucham sobie fajne muzyczki, także dzisiaj mamy piątek, dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nasza koleżanka Malwina zapłaciła opłacić e, rachunek za gaz, e, więc niestety no, ja muszę być dzisiaj w kurtce, nie? Ale koniec końcem oczywiście żartuję, ja po prostu robię dalej wagę, dobijam się tam słońcem z oddali. Yy, za niedługo jedziemy na weryfikację, Krzysiowi pomogłem zrobić tościki, zrobię sobie zaraz posiłeczek, golonko, ciałka, e, zrobione będzie, wagę dobijemy do końca i w południe myślę, że jak dobrze pójdzie, bo jedziemy przed rozpoczęciem weryfikacji, tam czekać, e, już będziemy po wszystkim z Krzysiem, także super. No, Krzysia produkcji do ładowania, proszę, Nutella, tu potem jeszcze truskawkowy, sam cukier, nie?
Aha.
Nic tu więcej nie ma oprócz, zaraz wam powiem, ile to ma cukru po treningu i to białka ma pięć gram, a cukrów ma czterdzieści dziewięć na sto gram.
Ale jeszcze nie teraz. Po treningu. I tak nieźle, co? Myślałem, że sto procent.
Nieźle. A Nutella jest lepsza, ale Nutella jest bardziej ciężko strawna, to cukru mamy y, pięćdziesiąt sześć, to ma jeszcze więcej. Ale dobra, lecimy sobie dalej, nie ma co się rozwijać, ja sobie dalej biję wagę, słucham kozackiej muzyki, że Super Mario ostatnio słuchał trener, także pozdrawiam, a ja robię swoje i pięknego piątunia, ale nie wiem, który będzie tydzień, będziecie mi dali. <laughs> Że pozdro.
To też jeszcze do tego posiłku. Po dziesięć węgli około. Czyli dwadzieścia węgli. Czyli mamy sto dwadzieścia. Zaraz ryż robię i na i wypad robimy. Ryż będzie z drzewem i z masłem orzechowym. Normalnie. <laughs> Tam białka chyba nawet nie ma.
Just one taste of your lips will get me through.
Like a time, like a time when love felt true. At night, I can dream you, dream you, dream, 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 holding me tight. I can feel you. Remember me too. At night, I can dream you.
Dobra, mordy. Yy, to jest już... Kurwa, nie wiem, który posiłek. Drugi. Drugi posiłek. Adamowi wysyłałem raport i powiedział, że jeszcze sto węgli więcej, bo tak ocenia, że jest bardzo dobrze, jeżeli chodzi o poślad tak pocięty, że mówi, <laughs> kurwa, tak masz pocięty poślad, że jeszcze ci w trzecim, czwartym i tak dalej posiłku po dwadzieścia węgli zwiększył, także zamiast osiemset siedemdziesiąt będzie dzisiaj dziewięćset siedemdziesiąt, dlatego w tym posiłku dodatkowo dochodzą, dochodzi jogurt, tam jest dwadzieścia sześć białka, czyli będzie tam dwadzieścia białka, dziesięć tłuszczy i sto dwadzieścia węgli, no nie? A w kolejnym będzie sto sześćdziesiąt, bo jeszcze będzie banan. I ten kolejny to jest ten powiększony. No, także tak to wygląda. E, tu jest smarowidło, masło orzechowe, dżem. E, tu mamy w tych dwóch porcjach, to jest dziesięć tłuszczy, nie? No i to jest ogólnie mega zarąbiste naładowanie, tak jak mówiłem, obojętnie jaki sport uprawiasz, takie ładowanie będzie zawsze najpewniejsze. Także ja jem to i ciśniemy z Łukaszem, bo już ma, że tak powiem, to ważenie, żeby miał już to ważenie, żeby zjadł i wtedy będzie już chillaucik, no nie? Pozdro. Dobra, mordy, mówiłem o tych koktajlach, to są najlepsze moim zdaniem. Mają dwadzieścia sześć białka, yy, tylko trzy tłuszczu i dwadzieścia trzy węgla. Dlatego to wliczam jako dwadzieścia węgli dodatkowe i dwadzieścia białka, no nie? I to na później, te same makro. Ten teraz wypiję, a mango na później.
Nie dogadamy. Ale szczerze, szczerze powiedział.
Tak. Przed chwilą fajna akcja, słuchajcie, Łukasz tak, wiadomo, już na końcówce tego zbijania wagi, taki wypukany ze wszystkiego i gość z banku do niego dzwoni, a Łukasz mówi, proszę pana, możemy gadać, bo jesteśmy w Unii, ale nie dogadamy się, bo ja zbijam wagę. <laughs> Gość z banku dzwoni. Ciekawe, co sobie pomyślał. Jesteśmy w drodze na weryfikację, tak tylko wrzucam e, mniej więcej jak tu w Holandii to wszystko wygląda po drodze.
Fajna mieścinka, taka kurczę, kameralna. Oni idą do Campino. Tu wczoraj byliśmy na zakupach, obok jest powkładki dla Łukasza, żeby po prostu wzrost się zgadzał <laughs> z wagą, że tak powiem. A ja dopijam drugi posiłek. Dzisiaj, pamiętajcie, nie osiemset siedemdziesiąt, a jednak dziewięćset siedemdziesiąt węgli po tym porannym raporcie, który też widzieliście z rana, no nie? Dobra, pozdro. Mamy pączki, trzymamy pączki, ale to był Pawcio na rejestracji przytrzymał nam kolejkę. Jezu, jak jestem wdzięczny, naprawdę. Ja z tą nogą to akurat idealnie tutaj. Zaraz jesteśmy, zobaczcie jaka kolejka tam jest. Ach, pięknie. A Łukasz, zobaczcie, Łukasz jest tu i po prostu on już nie żyje. Chłop, ale już niedługo. Łukasz, już niedługo jedzonko. Już niedługo. Zobaczcie na tą minę. Łukasz? Tak jest, jedzonko. Już blisko.
I need some more?
Uh, this is pictures and tanning.
No, I don't need.
Hello. Hello. Yes.
Hi, how are you?
I'm fine. Thank you.
We're doing men's physique.
Men's physique.
All right. You are one eighty-three. You're definitely in C.
Yes.
All right, three twenty-seven.
Three twenty-seven. Three twenty-seven.
Thank you very much.
Good luck.
Thank you.
Kijk is niet voor jou, dan ga ik hier.
Okay. <laughs> E, Polacy za granicą. <laughs> Przyszliśmy coś zjeść po tym. E, o, proszę bardzo. Przyszliśmy zjeść po weryfikacji. Jemy. Łukasz już będzie miał chill, bo na razie to kurczę jest grubo. E, I tego. I widzimy się później. Chociaż nie, teraz też się widzimy, bo to będzie posiłek numer trzy. Dobra. To jest posiłek numer trzy. Tak jak mówiłem, to jest sto sześćdziesiąt węgli, dziesięć tłuszczy i dwadzieścia, no to jest dwadzieścia sześć, no ale dwadzieścia białka załóżmy, nie? dwadzieścia białka, dziesięć tłuszczy, sto sześćdziesiąt węgli.
Ej, a ty
osiemdziesiąt, sto, sto, <clears throat> sto
Co tam, Madzinka?
wzięliście to kartę, te, te, ten szarfę na coacha?
dwadzieścia. Nie, nie, nie.
No bo nie wchodzi.
Wzięliśmy ci, bo to bez, bo nie wchodzisz na publiczność w ogóle.
A po co płacić sto euro, jak my tam będziemy we trzech, rozumiesz?
Jeden drugiemu sobie pomoże.
Tak, tam oni w ogóle mają jakoś inaczej. Powiedział, że backstage jest w ogóle gdzieś indziej u góry
No,
No.
i nie ma przejścia w ogóle na widownię.
normalne bilety macie na przedscenę.
Aha.
Trzeba wyjść dookoła i wtedy tam sprawdzają bilety, więc woleliśmy, żebyś zobaczyła jak na widowni, no,
A, no oni pierwsi wchodzą, my będziemy w trójkę.
No, no, no.
a nie na backstage ci kupić ten i co? Tak jak Gosia mówi, no na backstage się nic nie dzieje.
No.
No, leżymy.
No leżycie.
No i tyle, no.
Bo tak naprawdę wychodzicie pierwsi, nie?
No.
No dokładnie.
Paweł w ogóle pierwszy był A.
Spokojnie posiedzimy sobie tam razem, nie?
A Paweł, no, o której wtedy tam będziesz?
Jeszcze będzie Kuba, brat, y, dziewczyna, to...
No, myślę, że po dziesiątej wyjdziemy. Dziesiąta masz tylko juniorów, mastersów i później już chyba...
A o której tam chcesz być?
Ja przyjadę wcześniej, ja myślę, że przed dziesiątą, może tak o dziewiątej.
O dziewiątej.
Ale na o której się zaczynamy?
Mam
O dziesiątej, to po co chcesz być tam?
o dziewiątej.
To my się postaramy tak koło co?
Aha, chcesz się napompować i tak dalej.
Nie przed dziesiątą przecież powiedziałem.
Dziesiąta być? Przed dziesiątą.
Godzinę, godzinę, godzinę.
No po co? No mamy siedzieć i jak siedzimy. No będzie z tym przed dziesiątą chodziło. Jedziesz to pół godziny, wiesz?
Tak, żeby jeszcze...
Jakie pół godziny? szesnaście minutek. A z samego rana to ja tu w niedzielę opykam w dziesięć, nawet nie.
Jojo.
Ja o półtorej godziny.
Gdzie wy mieszkacie?
W Niemczech, wiesz? Goch.
Aha, z, Niemie- z Niemiec aż tutaj.
No bo mój brat mieszka na granicy, wiesz?
Aha.
I tam u niego mieszkamy i...
I resztę dojem wtedy żelek.
To zjadłem, to zjadłem i
Bo skumałem, że sto czterdzieści wziąłem węgli, a sto sześćdziesiąt mam.
w sumie mógłbym iść na ten trening.
Dawaj na trening, normalnie.
Co dzisiaj jest piątek?
Jaka to jest siłownia?
Co dzisiaj?
Jaka to jest siłownia?
Piątek, nie?
Weź mnie.
Fajne. Ja tam
Ale
Jak się
chodzę normalnie na
w...
nazywa?
e, Basic Fit.
Cześć, nagrywam.
Piszesz?
Dobra, muszę nagrać Łukasza. Sami youtuberzy. E, dobra, sto sześćdziesiąt węgli znowu, czyli dwa patrz, dwie paczki ryżu to będzie właśnie sto sześćdziesiąt węgli. To nie może być, bo musi być miejsce na, na dżemy, czyli e, tu połowa będzie, mm, to będzie sto dwadzieścia, e, zero tłuszczu, dwadzieścia białka, ale tak naprawdę nic tu białka nie daje. I e, z, tutaj będzie ponad sto gramów z tego dżemu. sto gramów to będzie pięćdziesiąt węgli. No i tyle właśnie będzie. sto gramów tego, tego dżemu albo pół na pół z tym polskim. Ten z polskim ma trochę mniej. Polskim ma węgli trzydzieści pięć, a ten pięćdziesiąt. Więc pół tego, pół tego, czyli razem sto, około tam będzie czterdzieści węgli. Czyli sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt węgli, zero tłuszczu, w zasadzie zero białka. To wleci przed treningiem. O cyk, dobra, czwarty posiłek. Czwarty posiłek to jest przedtreningowy, tu nie ma, już widzicie, tłuszczu, nie ma żadnych smarowideł, jest sam ryż i setka dżemu, czterdzieści węgli z, z dżemu i sto dwadzieścia, bo to jest półtora paczki ryżu, to jest sto dwadzieścia, nie? Dobra, to, to się nie pierdolnąłem. sto sześćdziesiąt, to opierdalamy. Białka w sumie nie potrzebuję, ale te dwadzieścia pięć gramów białka
No ja nie piję czekoladowej, to się napiję czekoladowej, bo nie mam piję.
z nowego shakera, który o dziwo dostaliśmy za granicą, nie Paweł?
No, dokładnie.
O dziwo.
<laughs> O dziwo.
O dziwo, bo z reguły dostajemy numerek i nara, pa, tylko w dupę i na scenę, nie? Ale tutaj plecaczki, proszę bardzo, muszę pochwalić. Firma X X L Nutrition, bardzo fajne plecaczki, na pewno Gosia przejmie, bo Gosia wszystkie moje plecaczki przyjmuje.
Nie możesz, nie?
I co dostaliśmy jeszcze?
Ręcznik, teraz go nie będę rozpakowywał, ale ręcznik, który od razu się zaczepia na fotel, na te, kurczę, na siłowni po prostu, na te ławeczki, że wam nie spada. Dobra, ja jem to i chłopaki już tak czekają, dziewczyny, więc jem to, z nią pierdalam się i, i lecimy na siłownię. Pozdro. Dobra, panowie, jesteśmy na siłowni, nie wiem jak się nazywa w sumie. O kurwa, co to za lampa?
Nie wiem,
Poczekaj.
Basic Fit.
Dobra, zawodnicy na treningu, jeden jedyny przed startem, teraz robimy basic fit, tak? Basic, no to taki basic trening zrobimy. Idziemy na basic trening.
Like a time, like a time when love felt true. At night I can dream you, dream you, dream, dream, holding me tight. I can feel you, remember me too. At night I can dream you, dream you, dream you, dream you, dream, dream, holding me tight. I can feel you, remember me too. In a haze, I feel hands lead me through a vision of passing trees and cooling breezes of wind. And suddenly I am falling, falling, fading, reaching forward to take all I can take in. I don't mind, I don't mind, I won't try and fight it. Let me fall, let me fall onto your skin. Just one taste of your lips will get me through forever. Like a time, like a time when love felt true. Let me fall, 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 let me fall. At night I can dream you, dream, you, dream, dream, holding me tight. I can feel you, remember me too.
Dobra, jesteśmy w domu po treningu. I to miałem zjeść podczas treningu, a zjem po i dopiero zacznę robić jedzenie. To było trzydzieści węgli. Dokładnie trzydzieści osiem gramów żelek. Około trzystu węgli. Idę robić posiłek potreningowy, jeszcze dwa mi zostały.
To i tak nie powinno cztery tygodnie.
Ostatnie posiłki.
No ja zacząłem stać, kurwa, tego dnia w końcu trzy razy w dniu, nie?
dwieście dwadzieścia węgli i sto sześćdziesiąt węgli. Tutaj trzy worki ryżu, bo jeszcze będą, jeszcze będą e, z chleba.
Trzy do czterech. No i to już zaobrzydałem. No. Ale jogę jeszcze przed tą, bo było mi się trochę ten, jeszcze bardzo we wszystkim.
Na pewno tego czy tego. Gotuję ryż i zobaczę jeszcze co dodam, ale tu nie mam tłuszczu akurat, więc to może w następnym posiłku, w ostatnim dodam.
Stanowałeś mocno warzywach i błonnik, koza też tylko nie słone, jak zjadłem, nie zjadłem, ale to na błonnik, na no i potem taki głód miałem, no.
Zobaczymy. Na razie bardzo ca-, cały czas, widzicie, cały czas trzymam bardzo czyściutko. Jutro tak samo taki plan.
Potem zrealizowałem, no ale teraz się mocno spokojnie.
Żeby to, żeby nie siedziało też na jelitach. Już nie chodzi o samo podlewanie, bo podejrzewam, że mimo takich ilości węglowodanów to i tak na, te, na zawodach powinno być sucho.
Ja dzisiaj zjadłem teraz przetrenowane teraz. Ja bym teraz pojechali na trening, to żeby osobu teraz
No nie? Zobaczymy.
W kleiku mniej banana, tylko mi zaczął tak wrzucać, wrzucać i już mi kurwa...
Mordeczki
Odżywki y, wypijałam czterdzieści gram od razu po treningu.
dwieście dwadzieścia węgli, czyli dwa, dwie, dwa worki ryżu, to mamy sto sześćdziesiąt, sto gramów dżemu. Tutaj ten dżem, tak jak wiecie, on ma pięćdziesiąt węgli. No i trochę malin z dziesięć węgli, albo trochę więcej z tego jest. Czyli mamy dwieście dwadzieścia węgli, zero tłuszczu i białka tutaj w sumie już nie daję. Tych dwudziestu gramów tak naprawdę te, te białko to jest tylko tak dla smaku, jakbym chciał. Tak naprawdę już z Łukaszem to białko dzisiaj i jutro pewnie odstawimy. Tam, gdzie akurat będziemy mieli smaka na to białko, to sobie dodamy, a tam ono nie jest w żaden sposób nam teraz potrzebne. Już tu święta. Zajechaliśmy do coffee shopu. W środku nie można fotografować. E, kupiłem lemon haze'a e, i skręciłem sobie na miejscu z tytoniem dwa blanciki. Także będzie jeszcze chillowanko dzisiaj. Trzy blanciki, przepraszam, a jeszcze nic nie, że tak powiem, jeszcze nic nie. Także dzisiaj chillujemy. Ostatni posiłek został. Może jeszcze na jutro coś ten, bo jutro, jutro zobaczycie. Dzisiaj tysiąc węgli wpadło, jutro wpadnie jeszcze więcej. A ile to zobaczycie w kolejnym vlogu w tytule. Pozdro.
A jest czterdzieści pięć.
W?
No w stu gramach.
A tu masz sto pięćdziesiąt dziewięć.
No i mi więcej nie trzeba.
No, to ile to będzie? Mniej więcej.
sto pięćdziesiąt dziewięć, setka to jest czterdzieści pięć, no to siedemdziesiąt tych, no.
sześćdziesiąt? siedemdziesiąt gdzieś. siedemdziesiąt.
Wystarczająco.
A u mnie to jest ostatni posiłek, moi drodzy. E, tu jest paczka ryżu, czyli osiemdziesiąt węgli, e, dwadzieścia węgli z dżemu. E, tu jest Nutella. E, tutaj węgli, nie wiem, osiem, coś takiego, to chyba nie za bardzo liczę, ale pięć tłuszczy z Nutelli i pięć, e, i pięć tłuszczy z tego ciacha, bo to jest sto gramów i to jest pięćdziesiąt węgli. Czyli razem, <laughs> ciężko to teraz będzie policzyć, sto węgli z dżemu i ryżu i pięćdziesiąt, i pięćdziesiąt z tego ciacha. To mam sto pięćdziesiąt, a, ma, a miało być sto sześćdziesiąt i wtedy w tej nutelce te osiem gramów załóżmy, że, że policzymy, no nie? O. Lemon Haze z Holandii. Jesteśmy w Amsterdamie, jakby co. Więc proszę nie mieć mi za złe, że pro, pro, te, próbuję lokalnych produktów, e, i chętnie podzielę się z wami opinią. Very nice. Podobno ma nas nie upierdolić. Zobaczymy. Znaczy mnie i, i mnie. <laughs> Jakby co. E, ostatni raz powiem to chyba tutaj <coughs> dziesięć lat temu. Także miło wrócić do tej chwili. Mm. Nie, live'a nie chcecie na pewno dzisiaj. Nie, nie, nie. Bo to... Znaczy ja bym nagrał, ale, ale pewnie śpicie już, nie? <laughs> Nie, nie, to nie o to, nie, ja z kogoś innego się śmieję. Jakby co. Dobra, będzie na ostatni posiłek, yy, wejdzie na pewno bardzo miło. Yy, wszystkim życzę udanej nocki, wyśpijcie się, a jutro od szóstej my ładujemy, ja ładuję tysiąc pięćset węgli. Także trzymajcie kciuki za moje bebechy. Pozdro. A, słodziak. Dobra, jemy to, no.
No to próbujemy. Dżem petarda. Lubię ten, że tu są, wiesz, takie słodkie dżemy.
No, no.
Fajne. Dobrze się nimi nabija właśnie. Bo mają w stu gramach mają pięćdziesiąt coś węgli.
Witaj.
A u nas te dżemy to mają z trzydzieści osiem.
Spokojnie.
To zobacz, tego mniej zjesz, ale jest taki bardziej słodki.
Pielęgniarka mówi, że nie masz wstrząsu, ale na wieńcu guzek.
Ale to na przykład idealnie w tym momencie.
Pamiętam, że szedł od wściekłości i wstrętu do siebie.
W tym momencie idealnie mi pasuje, że to jest takie słodkie, nie?
Nigdy się tak nie czułam. Przegrana z Bianką miewa taki wpływ.
I nutelka.
Potem zobaczyłam gargulca i pomyślałam, że przynajmniej będę miała barwną śmierć.
Makro, mówiłem.
A wtedy się na mnie rzuciłeś.
Dobra, słuchajcie, tak się kończy dzień.
Dlaczego?
Dwa dni do.
Taki instynkt.
Miało być dziewięćset siedemdziesiąt węgli.
Wykazałeś się patriarchalną rycerskością, by zyskać moją wdzięczność?
Najpierw mia-, miało być osiemset siedemdziesiąt węgli.
Większość ludzi by podziękowała.
Później Adam podniósł mi na sto więcej, czyli dziewięćset siedemdziesiąt.
Chciałam ratunku. Miałem pozwolić, by poszedł i zmiażdżył?
Ale tak jak to Adam mówi, że u mnie sto węgli w tą czy w tą nie zrobi różnicy, <laughs> więc, więc dojadłem jakieś pewnie jeszcze z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, pewnie to, czyli razem było z tysiąc dwadzieścia albo tysiąc trzydzieści.
Ocaliłabym się sama. Nie zmieniłeś się. Powiedzmy, że się odwdzięczyłem. Xavier Thorne. Nie pamiętasz mnie, byłem wtedy niższy i grubszy.
Tak pi razy drzwi, no nie?
Co się stało?
No, a jutro,
Wyrósł? Pytam o to, kiedy się poznaliśmy.
czyli w następnym odcinku, zobaczycie, jak jem
Na pogrzebie mojej chrzestnej.
tysiąc pięćset węgli.
Ponoć przyjaźniła się z twoją babcią.
No i to będzie takie grube ładowanie, nigdy aż tak dużo nie jadłem.
Kiedyś podróżowała razem z Ratunkiem, handlując bogatym Bolesławem.
Więc sam jestem ciekaw, jak organizm na to zareaguje.
Mieliśmy po dziesięć lat i się lubiliśmy, więc postanowiliśmy się bawić w chowanego.
Także dzięki za oglądanie, dzięki za łapeczki, za komentarze, za subskrypcję, czyli za kasowanie biletów, bo nie jedziemy na gapę, prawda?
Ukryłem się w trumnie przeznaczonej do spalenia.
Także do następnego odcinku, mordeczki.
Słyszałam stłuczone krzyki, ale uznałam, że twoja chrzestna chciała się wydostać.
Pozdro. No i, że tak powiem, jeszcze no wpadło, kurczę, nadmiarowo tutaj, bo jest apetyt. <laughs> Więc wpadło nadmiarowo e, trzydzieści pięć węgli. sto sto. No nie? Nie wiem, czy jeszcze, może, może wpadnie jabłko jeszcze, ale już, <laughs> już, już nie będę tego nagrywał. Zakończmy to na tych tysiąc sto na przykład dzisiaj, no nie? No, także pozdro.